Dzień dobry, witam pana Knorowskiego. Polska ziemia i lasy nie dla cudzoziemców.
Nie.
Przekazuję głos y, legendzie rzeszowskiej, bez którego by te strajki trzydzieści trzy lata temu nie doszły do skutku, pana Antoniego Kopaczewskiego.
Witam serdecznie i gorąco na gościnie ziemi rzeszowskiej, która zapoczątkowała walkę rolników o swoje prawa. Z przykrością stwierdzam, że nie o taką Polskę walczyłem. Chcę na samym wstępie powiedzieć, naród istnieje wtedy, gdy ma spoiwo. Co nas spinało przez wieki dramatu i tragedii, rozbiorów. Spinała nas, spinał nas Bóg, honor i ojczyzna. I wspaniałe matki polskie kontynuujące tradycję miłości do ojczyzny. Chłop się stał chłopem pańszczyźnianym, ale w rozumieniu państwa. Bo jeżeli chłop nie ma prawa decydować, co ma robić, ile ma robić, dyryguje się we wszystkich aspektach i czyni się go dziadem.
Po tylu latach oto taki Tadeusz Kościuszko przydałby się dzisiaj. Przydałby się dzisiaj chociażby dlatego, że tej naszej kochanej ojczyźnie te dysproporcje są bliskie tamtych. To, co dzieje się w rolnictwie, nie interesuje już nikogo poza samym rolnikiem. Bóg, honor i ojczyzna. Dzisiaj tego hasła wszyscy się wstydzą. Dla jednych jest to zabobon, dla drugich niepoprawne politycznie. A co zatem jest poprawne politycznie w tym kraju?
Prezentacja i promocja Unii Europejskiej. A gdzie jest Polska? Gdzie jest polski rolnik?
Polski naród, polski lud, królewski wszechmiastowy. Niech żyje Wielka Polska!
Niech żyje!
Trzydziesta trzecia rocznica Porozumień Rzeszowsko-Ustrzyckich, Rzeszów, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące czternastego. Prawdę mówiąc, jest na obchodach trzydziestej trzeciej rocznicy podpisania Porozumień Rzeszowsko-Ustrzyckich w Rzeszowie na Uniwersytecie dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące czternastego.
Chciałbym powitać w naszej tutaj konferencji legendę tutaj rzeszowską, pana Antoniego Kopaczewskiego. Bardzo serdecznie też witam Janusza Szkutnika, uczestnika strajków i współorganizatora tych strajków w Ustrzykach i w Rzeszowie.
Gdzie polski honor i siła wiary? Kark nam przygina ruski i Niemiec, zaplute lękiem polskie fanfary. Niczym lokaje, ci co na górze, schylają plecy, karki i czoła i nie potrafią unieść honoru, chociaż ojczyzna o pomoc woła.
Tylko z Tobą solidarni, tylko z Tobą być pragniemy, naszą pracą i modlitwą lepsze jutro zbudujemy.
Tutaj, w Rzeszowie, w tej słynnej sali czuję się i myślę, że Państwo też czujecie się wolnymi.
Dlaczego my musimy zachwycać się tylko historią, a nie możemy teraźniejszością? Jakież to trudne do przełknięcia, ale prawdziwe.
Tej mapy prywatyzacji, bo ona była niewygodna. Tak samo nie było polityki przemysłowej.
Japonia wyrosła na potęgę, bo miała politykę przemysłową. Jak był pierwszy minister przemysłu i handlu w rządzie Mazowieckiego Tadeusz Syryjczyk, to on powiedział, najlepszą polityką przemysłową jest brak polityki przemysłowej. To była jego słynna wypowiedź. Zamiast polityki przemysłowej była realizowana strategia przekształceń własnościowych Janusza Lewandowskiego, a tak naprawdę podpowiadana przez różne firmy konsultingowe. Notabene właśnie warto to zbadać, bo w tym naszym raporcie, ja nie ma, nie ma czasu, żeby przytaczać, są podane liczby, ile pieniędzy poszło na te firmy konsultingowe. Tych firm było bardzo dużo. Każda prywatyzacja, czy branży, czy zakładu, to wchodziła firma zagraniczna i brała duże pieniądze. Nazywano ich brygady Marriotta, bo, bo oni mieszkali w hotelu Marriott koło dworca centralnego. Mieliśmy pewne specjalności eksportowe, które były na świecie cenione. Nie mamy takich, takich polskich marek. Prawda? Jak mieliśmy Wedla, wielka wartość goodwill to się nazywa, marka Wedel jeszcze przedwojenna, to najpierw sprzedaliśmy Wedla Pepsi-Coli za niewielką kwotę, a po jakimś czasie Amerykanie sprzedali za wielokrotnie większą kwotę to Japończykom. W Polsce potrzeba programu reindustrializacji, odbudowy przemysłu, ale już na nowych podstawach, na, na skalę, na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Na miłość boską trzeba w końcu zacząć działać, a nie wspominać. Bo to nie, do niczego nie dojdzie. I dzisiaj co? Dzisiaj zbieramy podpisy. Bo tylko na to nas stać. Nie wiemy, co mamy robić. Lub po prostu, jeżeli wiemy, tośmy porozbijali się i tak być nie może.
Skończyła się formuła porozumień, które oczywiście do dzisiaj nie zostały w pełni zrealizowane i od dwa tysiące drugiego roku, właściwie od dwutysięcznego, zaczęliśmy myśleć nad czymś, nad nową formułą. I tą nową formułą jest Konstytucja Polskiej Wsi. Chciałbym tutaj przywołać artykuł tej konstytucji, artykuł, artykuł, a mianowicie jedenasty. Artykuł jedenasty brzmi następująco. Gwarancją nienaruszalności terytorialnej i suwerenności politycznej, gospodarczej, społecznej i kulturowej państwa jest zakaz sprzedaży polskiej ziemi obcokrajowcom. Ten O przyszłości gospodarczej Polski, o jej suwerenności politycznej, tożsamości narodowej Polaków zadecyduje w dużym stopniu to, ile ziemi zachowamy w swoich rękach jako właściciele, gospodarze i jako osoby mające wpływ na ziemię określoną jako Skarb Państwa, szczególnie w wymiarze lasu.
W dniu dwudziestego lutego dwa tysiące czternastego w Rzeszowie przed Podkarpackim Urzędem Wojewódzkim odbyła się pikieta w obronie polskiej ziemi i lasów oraz przeciwko budowie ferm wiatrakowych i zakazu tradycyjnego wędzenia przez polskich producentów wędlin, ryb i serów. Organizatorem demonstracji był Ogólnopolski Komitet Protestacyjny w obronie polskiej ziemi, powołany przez Stronnictwo Ludowe Ojcowizna R P oraz Stowarzyszenie Poszkodowanych Obrońców Ziemi i Ojczyzny, a także inne liczne związki i organizacje patriotyczne.
Jeżeli uposażenie ordynatora na niektóry, w niektórych szpitalach to jest blisko dziewięćdziesiąt procent kontraktu na, całego oddziału, to gdzie jest miejsce na salową? Gdzie jest miejsce na całą pomoc i całą obsługę? To się odbywa kosztem pacjenta. Wzywam Was do solidarności, bo solidarność to odpowiedzialność, solidarność to jest, to, to jest słowo, które po prostu wyczerpuje wszelkie, wszystko to, co jest szlachetne. Nie bądźmy obojętni, bądźmy razem i w tym będzie nasza przewaga. I tak nam dopomóż Bóg.
I gdzie nas pchnięto? Co nam Unia dała? Burdele, narkotyki i co więcej, i co więcej, pozbawiła wiary, pozbawiła godności, mordowa-, mordowanie dzieci i eutanazja. Do czego dążymy? Do czego? Bez Boga, ojciec mi mówił, Włodek ani do proga.
Dzień dobry, nazywam się Marek Ciesielczyk. Tutaj występuję w podwójnej roli. Po pierwsze jako redaktor naczelny pisma Prawdę Mówiąc oraz portalu. Sprawozdanie z tego spotkania ukaże się może jeszcze dzisiaj. Ja rozdam za chwileczkę wizytówki z adresem. Będziecie Państwo mogli sobie tam obejrzeć. A druga moja rola to jak wiceprzewodniczący Rady Koordynacyjnej Stowarzyszenia Oburzeni. Tutaj padło wiele słów oburzenia. Tak jak my oburzeni, także jesteśmy oburzeni na ten system. Polska nie jest państwem demokratycznym, głównie z trzech powodów, ponieważ tutaj panuje ordynacja wyborcza, którą jeden z doradców prezydenta Cartera określił jako najgłupsza na świecie. Przez wiele lat pracowałem jako politolog i wykładowca na University of Illinois i kilku instytutach naukowych w Europie Zachodniej, więc wiem, co mówię. Po drugie, w Polsce nie obowiązuje system, wymiar sprawiedliwości, lecz jest tutaj wymiar niesprawiedliwości. I po trzecie, instytucja jedna z najważniejszych w państwach demokratycznych, to jest referendum, jest fikcją.
Państwo tutaj mówiliście o zbieraniu podpisów. Ja się też podpisywałem oczywiście w tych wszystkich sprawach, o których tu była mowa, ziemia, lasy i tak dalej. Złożyłem swój podpis, ale zdaję sobie jednocześnie sprawę, że gdybyśmy zebrali nawet trzydzieści milionów podpisów, to one i tak zostaną wrzucone do kosza, ponieważ Polska jest jedynym państwem, które uważa się za demokratyczne, gdzie referendum nie odbędzie się, jeżeli nie zgodzi się na nie Sejm. Możemy sobie zbierać podpisy, możemy robić petycje, możemy robić pikiety, nieważne czy tam będzie trzydzieści osób, czy jeden milion, nie ma znaczenia. Niczego tak nie osiągniemy. Propozycja Stowarzyszenia Oburzonych jest nieco inna. Chodzi o udział w czymś, co oczywiście odbywa się na zasadach, mówiąc delikatnie, na pewno nie fair play, bo ta ordynacja, o której mówiłem, jest ordynacją nieracjonalną i niedemokratyczną, ale my proponujemy, aby wziąć udział w wyborach każdego typu. Nawet, nawet w wyborach do Parlamentu Europejskiego, który uważamy za organ pasożytniczy i proponujemy, aby przeprowadzić referendum, ale już wiążące według nowych reguł za wystąpieniem z Unii Europejskiej, ponieważ nam się nie, nam się nie opłaca, finansowo nam się nie opłaca przynależność do Unii Europejskiej i to zostało wyliczone i możecie Państwo przekonać się na naszym portalu w w w kropka oburzeni kropka org kropka p l, że finansowo także nam się nie opłaca, ale bierzemy udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego po to między innymi, żeby przy, przyłożyć naszą cegiełkę, aby Unia Europejska e, przestała funkcjonować jako ciało, które zniewala nas, począwszy od kształtu banana, a skończywszy na emisji C O dwa, który zniszczy limity, zresztą jak wszyscy wiemy, nasz przemysł. I w związku z tym proponuję Państwu, aby wziąć udział w tych wyborach samorządowych, wyborach do Sejmu, odebrać im władzę według ich reguł. Trzeba przyjąć taką zasadę, jak policja amerykańska w trzydziestych latach w Chicago stosowała metody gangsterskie wobec gangsterów. My chcemy brać udział w tych wyborach na zasadach gangsterskich, które nam oni zaproponowali. Ponieważ mamy do czynienia z gangsterami, chcemy z nimi walczyć metodami gangsterskimi, to znaczy między innymi ordynacją ich wyborczą. Ktoś może powiedzieć, że nie mamy szans, bo nie mamy kasy i dostępu do mediów. Ale jest opisany sposób, ja nie będę Państwu tu zabierał dużo czasu już, jest ten sposób opisany, jak to zrobić na naszej stronie internetowej. Oczywiście wszystkie te akcje, które Państwo żeście tutaj organizowali albo współorganizowali, my także popieramy. Wydaliśmy między innymi bardzo ostre oświadczenie w sprawie sprzedaży ziemi, ale wiemy, że to nic nie da. Musimy im odebrać władzę. I o to nam chodzi, chodzi nam w Stowarzyszeniu Oburzonych. Zachęcam do współpracy i pozdrawiam wszystkich. Dziękuję bardzo.